Cześć, z tej strony Natalia, wasza ulubiona kocia behawiorystka. Dzisiaj poopowiadam Wam trochę o czymś, co się nazywa dobrostan kotów. Według definicji, którą znalazłam na Wikipedii, dobrostan zwierząt to jest stan zdrowia fizycznego i psychicznego osiągany w warunkach pełnej harmonii ustroju w jego środowisku. A mówiąc po ludzku, powiem Wam dzisiaj o tym, co y, musimy mieć w domu, jakie warunki powinniśmy spełniać i co robić, żeby kot był w tym domu z nami szczęśliwy i y, dobrze się rozwijał i nie miał problemów behawioralnych. Myślę, że warto o tym mówić, dlatego że y, w społeczeństwie pokutuje bardzo dużo mitów na temat kotów. Mm, między innymi właśnie związane są te mity z dobrostanem. Chyba taki najbardziej em, niedobry mit, jaki ja sobie mogę wyobrazić, to jest taki, że kot jest zwierzęciem generalnie mało absorbującym, a w każdym razie dużo mniej absorbującym niż pies. Oczywiście wiąże się to z tym, że mm, psa trzeba wyprowadzać na spacer, a kota nie trzeba wyprowadzać na spacer. I na tym tle wiele osób uważa, że no, kot to właściwie niczego nie potrzebuje, wystarczy, wystarczy go zostawić samemu sobie, zapewnić mu jedzenie, picie, dach nad głową i to właściwie wszystko. On się sam zajmie resztą. Jest to bardzo szkodliwy mit, jest to y, rzecz, która y, no, dopóki jest dobrze, to się jako tako sprawdza. Natomiast kiedy mamy y, kota z problemem behawioralnym, kiedy nagle coś się zaczyna dziać, no to się okazuje, że jednak y, kot to nie jest gatunek, który absolutnie niczego nie potrzebuje, sam się sobą zajmie i najlepiej, żeby po prostu człowiek nie wchodził mu w drogę. Nie daj Boże, kiedy problem behawioralny zaczyna wymagać od opiekuna większej pracy, na przykład odpowiedniej zabawy albo trochę większej modyfikacji środowiska, to bardzo często to y, wywołuje taką reakcję wręcz szoku, że ale jak to? Ja myślałem, że kot mój ma wszystko, co powinien, żeby być szczęśliwy, ja mu przecież daję całe serce, ja się o niego troszczę, a on jest niewdzięczny i ma problemy behawioralne. No właśnie problem polega na tym, że wiele rzeczy, które my uznajemy za wystarczające i za odpowiednie dla kota, wcale takie nie są. Um, też nie mamy świadomości bardzo często, co tak naprawdę składa się na ten dobrostan naszego kota. Trochę działamy metodą prób i błędów, trochę działamy właśnie na podstawie różnych mitów, które znamy, a trochę działamy pod wpływem różnego rodzaju korporacji, producentów, którzy robią różne rzeczy dla kotów i nam się wydaje, że no skoro robią i sprzedają, to znaczy, że są to rzeczy jakby no, przebadane, predestynowane odpowiednie dla danego gatunku, a potem się okazuje, że no może niekoniecznie. Wiele przedmiotów, które są sprzedawane pod hasłem e, twój kot by sam je wybierał, e, wcale takie nie są. Okej, to skoro mamy już taką podbudowę teoretyczną, to przejdźmy do konkretów.
Ja mówiąc o dobrostanie kotów, będę miała na myśli takie warunki, które sprawią, że to zwierzę będzie się po prostu dobrze czuło, dobrze rozwijało, będzie zadowolone ze swojego życia i będzie szczęśliwe. Oczywiście wiadomo, że żeby w ogóle zacząć mówić o dobrostanie, no to musimy spełniać tak zwane minimum, em, zwane również czasami potrzebami nieelastycznymi, czyli takimi, które absolutnie muszą być spełnione, żeby w ogóle, w ogóle organizm żył, nie tylko dobrze się czuł, ale w ogóle trwał. No to mówimy tutaj o takich e, rzeczach, które są e, oczywiste, typu jedzenie, picie, e, odpowiednia ilość snu, mm, ciepło, czyli otoczenie z odpowiednią temperaturą, e, wolność od chorób, e, wolność od zimna i tak dalej. Czyli wszystkie te rzeczy, które są potrzebne kotu do fizycznego przetrwania. Em, Ponad tymi potrzebami nieelastycznymi są potrzeby elastyczne, czyli takie, e, których niespełnienie e, przez jakiś czas e, no, nie sprawi, że kot umrze. Natomiast oczywiście bardzo, bardzo obniży jakość jego życia, jego samopoczucie, no i właśnie zaburzy ten dobrostan. Istotne jest, żebyśmy sobie pogadali o tym, że mm, danie kotu dachu nad głową i naszej miłości i oczywiście jedzenia, picia i tak dalej, to nie jest wszystko. Kot potrzebuje odpowiedniego środowiska, w którym będzie dobrze się czuł. I co tutaj mam na myśli? Oczywiście mam na myśli tutaj kotyfikację, czyli to słowo, które wymyślił amerykański behawiorysta Jackson Galaxy, czyli te wszystkie elementy wystroju, takie jak drapak porządny, takie jak półki na ścianach. No sorry, tam się suszy mój ręcznik, no przepraszam Was bardzo. I generalnie y, wszystkie elementy y, wystroju jakby powyżej poziomu podłogi, y, po których kot może sobie spacerować, z których y, może sobie podziwiać swoje terytorium, które dają mu poczucie bezpieczeństwa i takiej kontroli nad własnym środowiskiem, jednocześnie w momencie, kiedy kot jest poza zasięgiem jakichś potencjalnych niebezpieczeństw.
Sieben, sieben, eilelo, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, eilelo, eins, zwei, drei.
Bardzo wiele osób, i ja to widzę podczas moich konsultacji w domach u klientów, uważa, że mały drapak gdzieś tam wciśnięty w kąt to wystarczy, no bo kot w sumie ma gdzie drapać, no więc o co mu chodzi. Kiedy ja mówię, że drapak powinien być wysoki, najlepiej do sufitu, że powinien być porządny, gruby, z grubymi takimi właśnie słupkami, że nie powinien się chwiać, że powinien stać w miejscu atrakcyjnym dla kota i niestety to jest bardzo często miejsce jednak wyeksponowane w naszym domu, czy to w salonie, czy gdzieś pod oknem, no nie tam, gdzie nam ten drapak akurat pasuje, tylko tam, gdzie on będzie spełniał swoje funkcje. No to bardzo wiele osób, które słyszy coś takiego, no to niestety bywa zaskoczonych, a czasem wręcz no, zniesmaczonych, zniechęconych i niezadowolonych No ponieważ e, nagle się okazuje, że trzeba będzie kupić lepszy drapak, wydać na to pieniądze, no i jeszcze jakoś go tam wpasować w ten wystrój e, w bardziej eksponowanym miejscu. Niestety prawda jest taka, że bez dobrego drapaka ani rusz. Drapak jest kotu potrzebny nie tylko do pielęgnowania pazurów, ale również do oznakowania terytorium, również do spędzania, spędzania na nim czasu i do obserwowania terytorium. I ym, taki drapak, który jest niski, chwieje się, jest y, gdzieś tam wciśnięty w ciemny kąt, on po prostu nie będzie spełniał swojej funkcji. To, że on jest w ogóle, to nic nie zmienia. I niestety, no, fakt jest taki, że dobre, porządne drapaki nie kosztują mało, ale z drugiej strony y, trzeba też mieć świadomość, że za wysoką ceną zazwyczaj jednak idzie dobra jakość. Mój drapak ma y, już z siedem lat, jest użytkowany przez dwa koty, nie ma absolutnie żadnych śladów zużycia na tych sznurkach. No, tam oczywiście trochę widać, że koty to drapią, ale generalnie on posłuży jeszcze przez bardzo, bardzo wiele lat. Ma zdejmowane elementy do prania, więc kiedy się brudzi, ja mogę go wyczyścić, mogę usunąć jakiś nieprzyjemny zapach i tak dalej, i tak dalej. Do czego zmierzam? Warto było wydać większą kasę naraz i mieć święty spokój, niż kupować co roku jakiś taki dużo gorszej jakości drapak za to tani. Natomiast oczywiście drapak zawsze można zrobić samemu, według właśnie tych zasad, o których powiedziałam wcześniej. I absolutnie nie trzeba go kupować w jakimś drogim sklepie, tylko po prostu własnym sumptem go zrobić. W internecie jest mnóstwo tutoriali um, z bardzo dokładnymi instrukcjami, jak zrobić drapak własnym sumptem, z elementów dostępnych w internecie, w sklepach budowlanych. Za mniejszą kwotę zapewne niż taki gotowiec w sklepie, ale no pewnie też za to większym nakładem pracy. Dla kota to nie ma znaczenia, czy my mu ten drapak kupimy, czy zrobimy, byleby ten drapak spełniał określone funkcje. Był wysoki, był stabilny, zapewniał kotu poczucie bezpieczeństwa i miał odpowiednio wysokie słupki, żeby kot się mógł na nich uwiesić i po prostu rozciągnąć sobie mięśnie grzbietu. Um, ale drapak to nie jest jedyny element kotyfikacji. Koty potrzebują wysoko położonych miejsc do odpoczynku, potrzebują e, wysoko położonych półek i te półki nie muszą być oczywiście, wiecie, specjalnie kupione dla kotów. Ja akurat mam dwie takie. E, Można je zrobić własnym sumptem. Oczywiście one muszą być bezpieczne, nie mogą być zbyt śliskie i tak dalej, ale możemy je zrobić z deski z dwoma wspornikami, które kupimy w każdym sklepie budowlanym. Nie ma problemu. Możemy również wykorzystać do kotyfikacji elementy jakby posiadanych przez nas mebli, takich dla ludzi. Jeśli tylko udostępnimy kotu te najwyższe półki, jeśli pozwolimy mu wchodzić po tych meblach, wdrapywać się, jeśli odpowiednio je zabezpieczymy, jeśli je przystosujemy do wymagań kocich, to naprawdę nie ma problemu. Jest taka aplikacja, która się nazywa Pinterest i tam naprawdę jest super ekstra dużo przykładów, jak zrobić kotyfikację z wykorzystaniem właśnie jakby zwykłych regałów, tanich półek, a nawet jak wkomponować te kotyfikacje właśnie w meble, które my sami użytkujemy.
I mało tego, taka kotyfikacja wolnostojąca mm, sprawdza się w mieszkaniach, gdzie nie można wiercić w ścianach. Są również na rynku legowiska na przyssawki, które możemy przyczepić do szyb okiennych. Ja mam e, dwa koty, jeden waży spokojnie ponad sześć kilo i to legowisko bez problemu wytrzymuje, więc to jest również sposób na to, żeby kotu dać coś do siedzenia wyżej, ale bez ingerowania w ściany. Są legowiska, które możemy zamontować na parapetach, są też takie, które możemy zamontować na kaloryferach. To są wszystko rzeczy, które niewielkim kosztem możemy zorganizować, a dzięki nim kot będzie miał więcej miejsca do eksplorowania, będzie miał więcej kryjówek, będzie miał bardziej zróżnicowane otoczenie i będzie po prostu bardziej zadowolony. Szczególnie ta kotyfikacja jest istotna w mieszkaniach, które mają taki nowoczesny wystrój, yy, meble w zabudowie, gdzie nie ma nawet szparki, żeby kot sobie mógł tam yy, bezpiecznie wejść, poeksplorować. Yy, Takie mieszkania, gdzie jest bardzo, bardzo minimalistyczny wystrój, taki skandynawski, gdzie nie ma nic na ścianach prawie, gdzie jest goły beton. Naprawdę w takich mieszkaniach, nawet jeśli my lubimy taki styl, to w ogóle nie ma problemu, ale jednak nasze koty mają y, większe potrzeby w tym zakresie. Szczególnie jeśli mamy koty lękliwe, jeśli mamy koty, które bardzo szybko się nudzą, y, to kotyfikacja będzie im naprawdę niezbędna, a ona zresztą jest potrzebna każdemu kotu, niezależnie od jego charakteru. To jest po prostu potrzeba gatunkowa. Tak jak rybki potrzebują wody, tak koty potrzebują kotyfikacji. Ale oczywiście kotyfikacja to nie są tylko półki i to nie jest tylko drapak. Jest też taka kotyfikacja jakby na niższym poziomie. I mam tutaj na myśli różnego rodzaju legowiska typu jaskinie, pudła z wyciętymi dziurkami, takie kartonowe, legowiska typu namiot, jak zwał, tak zwał. Oczywiście kotyfikacją taką niskopienną są również wszelkiego rodzaju tunele. Możemy je kupić, możemy je zrobić. Znowu widziałam mnóstwo tutoriali w internecie, jak zrobić tunel dla kota z toreb papierowych. Takie rzeczy są fajne, dlatego że jeśli się zniszczą, to po prostu łatwo je wyrzucić i zastąpić nowymi, tanim kosztem, bez zgrzytania zębami, że wydajemy kupę pieniędzy na kocie gadżety, które kotu i tak szybko się nudzą i trzeba ciągle wymyślać coś nowego. No, takie koty są, niestety. Um, więc e, naprawdę nie ma jakby <laughs> usprawiedliwienia dla braku kotyfikacji. Pamiętajcie, że to nie są tylko zbędne jakieś e, durnostojki, które Wam przeszkadzają w poruszaniu się po domu. To są rzeczy, które są istotne z punktu widzenia dobrostanu kota. Ja do tego rodzaju kotyfikacji również Zaliczam takie kartonowe drapaczki, które są również bardzo przydatne. I to, że mamy duży drapak, nie zwalnia nas z tego, żeby dać kotu inne miejsce do drapania, dlatego że są koty, które wolą drapać w poziomie. Tudzież pamiętajmy, że drapiąc kot sobie znaczy terytorium, więc jeśli damy mu więcej takich miejsc, szczególnie jeśli kot jest lękliwy, to jeśli on będzie mógł sobie więcej, większej ilości miejsc podrapać i większą ilość miejsc w ten sposób zaznaczyć, to będzie się czuł bardziej bezpiecznie. Skoro już mamy załatwioną sprawę odpowiedniego terytorium, to porozmawiajmy sobie o drugim bardzo ważnym elemencie kociego dobrostanu, czyli o aktywności, innymi słowy zabawie. Wiem, że zabawa wielu kociarzom sprawia problemy, dlatego że no, zabawa z kotem bywa niełatwa. Bywa tak, że kot nie chce się bawić i trzeba się naprawdę nagimnastykować, żeby go do tej zabawy skłonić. Są też takie koty, które są mega aktywne i mają właściwie non-stop chęć na zabawę, co również budzi frustrację człowieka, no bo wiadomo, że my nie jesteśmy w stanie biegać z wędką całymi dniami i kota dopieszczać w tym zakresie. Natomiast e, trzeba mieć świadomość, że zabawa w polowanie z zachowaniem łańcucha łowieckiego, czyli zabawa wędką, to jest podstawowa forma zabawy, jeśli chodzi o koty dorosłe. Koty y, bardzo młode, kocięta, to jeszcze bardzo często bawią się obiektami same, bawią się również ze swoim y, jakimś tam towarzystwem, rodzeństwem, matką, ale koty dorosłe są coraz mniej społeczne, jeśli chodzi o zabawę i wymagają zabaw solo. Wręcz jeśli mamy dwa dorosłe albo więcej dorosłych kotów w jednym domu, to my musimy z każdym bawić się z osobna, najlepiej w osobnym pomieszczeniu, żeby koty sobie nawzajem nie przeszkadzały. Więc zmierzam do tego, że nawet jeśli macie więcej niż jednego kota, to i tak musicie się z każdym z nich bawić. One sobie same nie zapewnią zabawy w polowanie. Co najwyżej mogą sobie zapewnić zabawę społeczną, czyli jakieś tam zapasy gonitwy, ale to nie jest to samo co polowanie. E, polowanie z zachowaniem łańcucha łowieckiego to jest jedyna forma polowania, która, czy zabawy z wędką, która kotu da satysfakcję, która odpowiednio kota wyciszy, która zaspokoi jego instynkt łowiecki, która zaspokoi jego potrzebę bycia myśliwym, a nasze koty domowe jeszcze bardzo, bardzo mocno tą potrzebę mają w sobie. Jeśli my jej nie zaspokoimy, to kot będzie próbował ją zaspokoić na własną rękę, na przykład atakując nasze stopy, atakując nasze dłonie, rzucając nam się na twarz i tak dalej. Nie będę się nad tym um, bardzo rozwodzić, dlatego że mam filmik na temat poprawnej zabawy wędką, więc zachęcam Was, żebyście sobie uzupełnili tę wiedzę. Link oczywiście jest w opisie tego wideo. Natomiast to jest punkt wyjścia, zabawa w polowanie. Drugą formą zabawy, którą powinniśmy uskuteczniać, dlatego że zabawa w polowanie to nie wszystko, to jest zabawa intelektualna, węchowa, a trzecim rodzajem zabawy to jest zabawa klikerowa, trening klikerowy. Dlaczego ja o tych wszystkich zabawach mówię? Dlaczego mówię, że je wszystkie trzeba uskuteczniać i dlaczego mm, twierdzę, że one są y, wszystkie elementami dobrostanu? Otóż dlatego, że one wszystkie razem wzięte w bardzo wszechstronny sposób zaspokajają różne kocie potrzeby, w bardzo wszechstronny sposób zmuszają kota do aktywności, nie tylko takiej fizycznej, ale również umysłowej, a przez to zapobiegają nudzie, zapobiegają frustracji, zapobiegają e, problemom behawioralnym po prostu, sprawiają, że kot się lepiej czuje, jest szczęśliwy, zadowolony, że po prostu ma dobre życie. W przypadku zwierząt, szczególnie trzymanych w domu, gdzie one mają tylko nas i tylko my jesteśmy w stanie im dostarczyć jakiejś stymulacji, to ta zabawa jest kluczowa i jest ona codziennie potrzebna, żeby kot nie dostawał świra. Krótko mówiąc. Nie dostawał świra zresztą jakby ze zrozumiałych powodów, dlatego że właśnie nuda, ograniczone środowisko, brak możliwości eksploracji, brak bodźców, to bardzo wszystko źle wpływa na mm, głowę zwierzęcia, na jego zachowanie i na jego samopoczucie. Prawidłowa zabawa, aktywność, możliwość eksploracji ciekawego środowiska zapobiega różnym, bardzo różnym, czasami bardzo dziwnym zaburzeniom behawioralnym. Elementem dobrostanu, o którym chciałabym jeszcze dzisiaj powiedzieć, jest również regularna kontrola weterynaryjna. Uważam, że nigdy dosyć mówienia o tym, dlatego że nadal bardzo mało osób o tym wie, że kotu trzeba zrobić przegląd co roku obligatoryjnie, chociażbyśmy uważali, że jest to zwierzę totalnie zdrowe, że nie zdradza żadnych objawów choroby, to nas nie zwalnia od tego, żeby zrobić U S G jamy brzusznej, badanie ogólne krwi, najlepiej panel geriatryczny, bo on jest najszerszy, oraz badanie ogólne moczu z posiewem. Najlepiej ten mocz pobrać y, bezpośrednio z pęcherza w zabiegu cystocentezy u weterynarza, gdyż taka próbka jest najlepsza do badań. Pamiętajcie, że koty są zwierzętami, które ukrywają wszelkiego rodzaju kontuzje i złe samopoczucie. Więc kot, który nawet jest ciężko chory i bardzo cierpi, może sprawiać wrażenie totalnie zdrowego i zadowolonego z życia. Pamiętajcie również, że jeśli wasz kot przejawia jakieś zaburzenia behawioralne, to zawsze zaczynamy od badań, dlatego że choroby bardzo często wpływają na kocie zachowanie i, są, i zmiana w kocim zachowaniu jest pierwszym objawem choroby. I to nie musi być zmiana taka oczywista typu no kot nie je albo kot się przestał bawić, no więc pewnie jest chory. To mogą być zmiany dużo bardziej zniuansowane, to mogą być zmiany dużo bardziej nietypowe. Kot może na przykład więcej jeść, kot może być bardziej aktywny nagle, więcej się bawić w wyniku choroby. Dziękuję za oglądanie, bardzo proszę o subskrypcję, lajka, o skomentowanie, dlatego że to wszystko sprawia, że mój kanał jest lepiej widoczny dla algorytmów YouTube'a, no i te treści po prostu docierają do większej ilości miłośników kotów. Jeśli chcecie, jeśli doceniacie moją pracę, możecie mi również postawić symboliczną kawę. Link do wirtualnej kawiarni jest w opisie tego filmu. Śledźcie mnie już niedługo. Widzimy się w kolejnym filmie.